Witam Was bardzo serdecznie, tutaj Monika na kanale MoMA Tarot i Runy. Witam moi drodzy w czytaniach na listopad dwa tysiące dwudziesty trzeci. W tym nagraniu skupię się na zodiakalnych bykach. E, bardzo Wam dziękuję oczywiście za obecność na moim kanale, za wszystkie polubienia i komentarze, a także subskrypcje. Jeżeli jesteście zainteresowani czytaniem prywatnym, e, bądź też lekcjami tarota lub run, zapraszam do kontaktu mailowego. Zaczynacie już pi-, pytać o prognozy na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty, także mm, chciałam tylko zaznaczyć, że jak najbardziej e, zaczynam już je dla Was e, robić. E, także jak najbardziej e, można już je u mnie zamawiać. Mm, chciałam też e, e, ogłosić, że wraz z mężem prowadzę mm, domowy hotelik dla psów. I to jest informacja dla wszystkich osób z okolic Krakowa, Wadowic, Górnego Śląska również, ponieważ to jest niedaleko. Dla osób, które mają pieski i szukają takiego domowego hotelu bez boksów, bez kojców, bez klatek na zewnątrz, w środku zresztą też, że nasz dom jest otwarty dla Waszych pupili. Dobrze. Zobaczymy najpierw, jakie tutaj są energie przełożenia dla Was, byczki. Rydwan, diabeł, a z buław. Mm. Może to być romans w pracy. Może to być romans z kimś, kto jest wyżej postawiony od Ciebie w hierarchii zawodowej. Lub też, jeżeli Ty jesteś wysoko w hierarchii, to może być jakiś przelotny romans z osobą, z, z kimś z podwładnych. Tak bym powiedziała. Uwaga, ponieważ to może być fatalne zauroczenie, to może być, to może nie przetrwać próby czasu, to może być podszyte tylko i wyłącznie aspektem seksualnym. Nie ma perspektyw na przyszłość. Ale zobaczymy, co pokażą jeszcze karty. Znaki zodiaku, które u Ciebie się zaznaczą w tym miesiącu albo zaznaczyły się w niedawnej przeszłości, to rak lub koziorożec. To mogą być też osoby, które prowadzą własną działalność, to mogą być też osoby, które stoją wysoko w hierarchii zawodowej. Do takich ludzi będzie Cię ciągnęło. Tacy ludzie będą Ci imponować. Bardzo możliwe, że taka szansa się przed Tobą otworzy, żeby wejść w tego typu środowisko, żeby um, zapewnić sobie w, w tego typu, wśród tego typu ludzi miejsce, żeby zaznaczyć swoją osobę. Ale pamiętaj, że w diable często jest jakaś cena, że jest coś, coś za coś. Tutaj też się pokazują um, takie um, ekskluzywne zakupy, które podejmowane są pod wpływem, to znaczy podejmowane są, dokonywane są pod wpływem impulsu. To jest chcieństwo. Mo, ale może być też tak, że mm, z powodu jakiejś chwilowej, z powodu jakiegoś chwilowego pragnienia wdasz się w romans, wejdziesz w jakiś flirt, um, poniesie cię, czy też zapanuje nad tobą e, namiętność. E, tu jest też os- interesująca osoba poznana w podróży albo podczas działań zawodowych, szczególnie jeżeli masz pracę o charakterze mobilnym. E, dobre propozycje zawodowe, dobre propozycje finansowe, e, szansa na wyjazd zarobkowy, który będzie złotym strzałem. Jak najbardziej tak, ponieważ diabeł to są e, pieniądze. Natomiast w tym asie buław trzeba dopytać o szczegóły. Diabeł potrafi manipulować, mamić, okłamywać, zwodzić. As buław z kolei mówi o braku konsekwencji, o braku wytrwałości, a więc i asy to są potencjały. I tu jest taka kwestia, żeby tego typu możliwości, powiedzmy finansowych, zarobkowych, zawodowych nie przegapić. Idź po jakiś awans, jak najbardziej. Rydwan to jest rozwój kariery. To jest świadomość tego, co chcę robić. Tutaj też możesz mieć pomysł, żeby dawno uwielbiane przez Ciebie zajęcie, pasja, coś, coś co robisz, wykonujesz coś z pasją, stało się źródłem zarobkowania. Zważ na to, żeby nie było to tylko i nie, żeby nie, nie było to podbudowane tylko i wyłącznie potrzebą finansową. Zważ na, zważ również na to, żeby wytrwać w tym postanowieniu. Jeżeli chcesz coś rozwijać, jeżeli chcesz na tym zarabiać, to musisz być wytrwały i konsekwentny.
Energia wyjściowa, energia główna tego miesiąca. Dziewięć monet. Wszystko jest na sprzedaż. My również jesteśmy na sprzedaż. I ta dziewiątka monet podkreśla tego diabła. Komu dajesz do dyspozycji swoje dobra? Komu dajesz do dyspozycji swój czas? Na ile szanujesz siebie? Jak siebie wyceniasz? Mm. Jakiej zapłaty żądasz za swoją pracę? Natomiast dziewiątka monet mówi, że ktoś cię doceni albo sama się docenisz, czy sam się docenisz. Dziewiątka monet jest to karta dobrobytu finansowego, jest to możliwość awansu i tak jak powiedziałam przy kartach przełożenia wchodzimy na wyższy poziom, na wyższy pułap. Znajdujemy się w środowisku, które wcześniej było poza naszym zasięgiem. Wkupiamy się w jakieś środowisko. Przekonujemy do siebie wysoko postawionych ludzi. Zwracamy na siebie uwagę w dziewiątce monet. Możecie też zwrócić uwagę na przykład zmianą w wyglądzie. Dziewiątka monet to jest Wenus w Pannie, a więc coś z korzyścią dla siebie zmieniamy w sposobie ubierania. W diable mamy też szansę, oby na stałe, bo tutaj na tego Asabuła zwracam uwagę, w diable mamy też szansę porzucić jakieś niezdrowe nawyki, nałogi, zmienić sposób odżywiania, odpuścić alkohol, narkotyki, wszystkie tego typu uzależnienia, niezdrowe tendencje. Też dziewiątka monet może przy tym diable, przy tym rydwanie zesłać Ci jakąś interesującą przygodę miłosną. Niemniej jednak dziewiątka monet to jest powierzchowność, to jest wybieranie sobie partnerów tylko i wyłącznie z pobudek fizycznych, seksualnych, finansowych, a więc możesz się tutaj uwikłać w jakąś historię miłosną, która tak naprawdę z miłością nie ma nic wspólnego. Także na to uważaj.
Ale oczywiście te karty mogą mówić, że na przykład, drogi byczku, wchodzisz w bardzo interesujący, bardzo obiecujący romans, czy też związek z zodiakalnym, z zodiakalnym rakiem lub koziorożcem. I tutaj co Was łączy, to jest taki, powiedzmy, odwrócony szyk, choć to, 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 to już zakrawa na opinię. Wszystko dzieje się tak, jak ma się, jak ma się dziać, czyli zaczynacie od seksu, a później przechodzicie do czegoś głębszego. Jak najbardziej. <clears throat> Zresztą wiadomo, że my jesteśmy jako ludzie. No, ludzie są, e, ludzie w ogóle, wszelkie istoty są tak naprawdę istotami chemicznymi, chemia nami rządzi, a więc ta chemia w, w relacjach mm, o charakterze intymnym może być bardzo silna. Trudno się będzie jakiemuś e, mm, jakiejś namiętności oprzeć. Dobra, się rozgadałam troszeczkę. Wyzwanie, kochankowie. Tak. Jeżeli romans w pracy, no to bardzo przemyślane. Tutaj musimy wybrać jedną z dwóch dróg. Może być tak, że e, taka znajomość pracy, bądź też znajomość będzie w jakiś sposób kolidować z, z innymi, z innymi płaszczyznami Twojego życia. Może kolidować z obecnie, obecnie realizowanym związkiem. A więc jest, stoisz tutaj przed dylematem miłosnym. Jeżeli ktoś wraca z przyszłości, to ta osoba może się okazać, jest obecnie dla Ciebie bardzo atrakcyjna, atrakcyjniejsza niż kiedyś. To jest poważny dylemat miłosny w kochankach. Upewnij się po prostu, że to nie jest tylko i wyłącznie z pobudek fizycznych um, lub jakichkolwiek innych, które są pobudkami powierzchownymi i płytkimi, nie rokującymi na przyszłość. To, tutaj też te karty mogą pokazywać uwarunkowania zawodowe, gdzie Ty zastanawiasz się, czy nie pójść we własną działalność, w samozatrudnienie, to jest ta dziewiątka monet, bądź też gdzie Ty się zastanawiasz, czy by czasem nie zmienić pracy. Możesz dostać taką propozycję zawodową i w tych kochankach rozważasz wszystkie za i przeciw. Propozycja może być naprawdę kusząca. Z dziewiątką monet może chodzić nie tylko o lepsze wynagrodzenie, ale również o funkcję bardziej reprezentacyjną.
Czego nie widzisz, czego nie wiesz, co ignorujesz? Podstawy. Piątka mieczy. Że masz jakąś konkurencję, że ta sytuacja, która realizuje się w listopadzie, może być powodem e, kłótni, konfliktów, e, niezdrowej rywalizacji, e, konkurencji e, na śmierć i życie, tak? Możesz nie docenić przeciwnika, mm, którego wyrazem jest właśnie ten diabeł. Ktoś z tobą ostro konkuruje. Um, jeżeli tutaj chodzi o jakieś właśnie świetne stanowisko, dobrze płatne, to wiedz, że um, ktoś stosuje um, rozwiązania, ktoś postępuje, ktoś stosuje rozwiązania, które są a, nie do końca jawne, nie do końca fair um, i które tobie e, zagrażają, tak? Także miej świadomość konkurencji. I miej świadomość, jeżeli faktycznie wejdziesz w jakiś romans, a jesteś w związku, że to może zaburzyć um, twoją sytuację, czy też e, może w jakiś sposób e, zatrząść, tak, e, twoim e, aktualnym związkiem, bądź też w jakiś sposób nie będzie można pogodzić, jeżeli zakochasz się z, kim, z kimś w pracy albo wejdziesz w romans z kimś w pracy, to nie będzie możliwości pogodzenia tego, tych dwóch sfer. Ten romans będzie przeszkadzał pracy, jednym słowem. Co należy do przeszłości, co odchodzi do przeszłości, co z przeszłości wpływa na listopad, księżyc. Mm. Mam wrażenie, że jesteś bardzo zdeterminowana, zdeterminowany, by coś się wydarzyło, by coś się w końcu zrealizowało, by uzyskać dostęp do właśnie tych wyższych struktur, do ludzi, który, którzy tobie imponują, wśród których chciałbyś się znaleźć. Potrzebujesz zmiany. Księżyc to jest pragnienie ruchu, niemniej jednak, dopóki nie ułożą się tak okoliczności, to troszkę błądzimy po omacku. Nie wiemy, w jaki sposób ten, tą zmianę zainicjować. Nie wiemy, do kogo uderzyć. Nie wiemy, z kim powinniśmy um, rozmawiać.
Księżyc też może pokazywać sytuację, gdzie coś miało miejsce już wcześniej i było nie do końca jawne, nie do końca klarowne i nie do końca przyszłościowe, tak? To w tym momencie um, ty patrzysz na tą sytuację, być może na związek, który wcześniej nie wiadomo, czy się realizował, czy też nie. Nie wiadomo, czy miał szansę na, na materializację. Być może, co mam tutaj na myśli, bo wiem, że to troszkę zawoalowanie brzmi. Księżyc to jest ukryta miłość, to jest wzdychanie do kogoś, to jest zakochanie, które, z którym nie możemy się ujawnić. To jest uczucie, które musimy ukrywać. To jest romans, który realizował się w przeszłości. To teraz jest szansa, że ten, to jest romans, który realizował się w przeszłości, niemniej jednak nie osiągnął swojej pełni, ponieważ z jakichś przyczyn nie było to możliwe. To teraz to ta znajomość może się rozwinąć. To teraz ta znajomość może się zaktywizować. Dzięki Twojemu aktywnemu udziałowi, dzięki Twojej inicjatywie, być może dzięki inicjatywie z tej drugiej strony. Z tym, że licz się z tym, że to będzie miało swoje konsekwencje. Licz się z tym, że będziesz, że może to kolidować z Twoją obecną sytuacją. Natomiast jest, jeżeli jesteś singlem, singielką, to tutaj jest szansa na to, że coś, co wcześniej nie mogło się realizować, yy, zrealizuje się właśnie teraz. Ponieważ wszelkie wątpliwości, wszelkie iluzje, yy, wszelkie ograniczenia, bądź też czyjaś pasywność, czyjeś niezdecydowanie odchodzą do yy, przeszłości. Tutaj trzeba podjąć jakąś decyzję. Tutaj trzeba podjąć e, jakąś konkretną drogę, wejść na konkretną drogę. Pierwsza połowa miesiąca trzy buławy i druga połowa miesiąca świat. Masz bardzo piękny miesiąc przed sobą, drogi byczku. E, jedyne, na co musisz zwrócić uwagę, to to, czy nie krzywdzisz kogoś po drodze. Piątka mieczy. Ty idziesz po lepsze stanowisko, ty otwierasz swoje, swoją firmę, osiągając szybki sukces.
Ty wiesz, co masz robić, ty realizujesz jakąś zmianę, ty wchodzisz w związek. Natomiast możesz kogoś pokaleczyć po drodze. Możesz nie dostrzec tych, który, których, um, którzy, przepraszam, możesz nie dostrzec tych, którzy e, cierpią, mm, których twoje działania ranią. Jeżeli będziesz brał udział w jakichś rekrutacjach, e, e, jeżeli będziesz się starał o pracę, o awans, to ta piątka mieczy mówi, że konkurencja będzie ogromna. Natomiast faktycznie ty masz szansę na uzyskanie um, dostępu do tego, czego pragniesz. Dziewiątka monet to jest realizacja marzeń, to jest, um, to jest bycie dostrzeżonym, docenionym, to są dobre pieniądze, to jest dostęp do osoby, która wcześniej była poza twoim zasięgiem. Um, Dzięki twojej konsekwencji, dzięki twojemu zdecydowaniu, dzięki też temu, że przestałeś być bierny. Trójka buław w, w pierwszej połowie miesiąca, zapowiada podróże, zapowiada zmiany, zapowiada ekspansję, zapowiada nowych ludzi w twoim otoczeniu. Zwróć tylko uwagę, czy są oni z tobą szczerzy, czy chcą dla ciebie jak najlepiej i czy tak naprawdę z tobą nie rywalizują. Natomiast świat to również są podróże, to jest kontakt z osobami z daleka, to są znajomości przez internet, to są propozycje pracy z daleka w świecie, to są możliwości wyjazdu zarobkowego, który będzie bardzo intratny. Um, Tutaj, jeżeli mamy kochanków w wyzwaniu na ten miesiąc, zwróć uwagę na, na wszystkie umowy, które podpisujesz. Szczególnie bądź skupiony na kwestiach finansowych. Jakie wynagrodzenie jest Ci proponowane, na jakich warunkach, bo mając kochanków w wyzwaniu, może to być informacja, że to, co zostało powiedziane, to, co zostało zakomunikowane ustnie, niekoniecznie pojawi się w umowie. Czytaj wszystkie umowy wnikliwie. Szczególnie jeżeli będziesz miał podpisywać umowy w obcym języku. Mamy kartę świata. Szczególnie jeżeli podpisujesz umowy z podmiotami z daleka.
Także mm, dopytuj o wszystkie e, szczegóły. Bądź świadom tego, co e, podpisujesz. E, Czekają Cię bardzo przełomowe decyzje. Jest to czytanie kolektywne, a więc u części z Was mogą to być decyzje związane ze związkiem, z relacją intymną. U innych mogą to być decyzje związane z karierą. Niemniej jednak to będzie miesiąc dla Ciebie przełomowy, ważny, miesiąc rozwoju, ekspansji i mm, dużych zmian, pozytywnych zmian w karierze. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wszystkiego dobrego życzę. Pa, pa.